Mateusza.
Chwała Tobie,
Chwała Tobie, Panie. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę. A gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają, gdy was prześladują, gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Siostry i bracia, kiedy przeżywamy każdego roku uroczystość Wszystkich Świętych, zastanawiamy się, czemu ma służyć to święto. Otóż to święto to takie przypomnienie nam, że nie ziemia, nie nasz dom, nie nasze otoczenie jest naszym środowiskiem docelowym, ale naszym celem ostatecznym jest niebo i tam jest nasz dom na wieki. Co roku 1 listopada tłumy wyruszają na cmentarze od samego poranka we wszystkich informacyjnych stacjach telewizyjnych i radiowych podawane są komunikaty i raporty właśnie z dróg, z okolic największych w Polsce cmentarzy, by pokazać, by również przestrzec, by poukładać, by również poinformować, jak wygląda sytuacja.
I idąc na cmentarze, te tłumy dzisiaj zmierzających do grobów swoich bliskich niosą kwiaty, przynoszą znicze, ale idą również z sercem pełnym wspomnień, z tęsknotą wielu z nas, bo przecież wielu z nas idzie do swoich rodziców, wielu również do swoich dzieci, do swoich współmałżonków, mówiąc krótko, do osób, które bardzo kochaliśmy za życia i za którymi tęsknimy. Ale też wielu wciąż pyta, może po cichu, może tylko w sercu, dlaczego właśnie dzisiaj? Dlaczego właśnie dzisiaj Kościół wybrał tę porę roku i ten dzień, by przeżywać piękne święto, święto wszystkich świętych? Dlaczego Kościół wzywa nas, byśmy w tym dniu wyszli z naszych domów i poszli między groby? Czy to tylko tradycja, wiekowa tradycja, wielowiekowa? Czy tylko piękny polski zwyczaj pamięci o zmarłych? Siostry i bracia, odpowiedź jest oczywista. Oczywiście nie. Nie. To coś znacznie, znacznie głębszego. A zatem postawmy drugie pytanie. Dlaczego Kościół obchodzi święto wszystkich świętych? Kościół dzisiaj wspomina nie śmierć. Zauważmy. Dzisiaj święto wszystkich świętych, mimo że idziemy na groby, nie jest świętem, w którym wspominamy śmierć, lecz z nadzieją patrzymy na życie wieczne. Nie wspominamy dzisiaj grobów, lecz spoglądamy w kierunku nieba. I nie wspominamy, mimo że idziemy ku końcowi, ku kresowi naszego pielgrzymowania, jako pielgrzymi na ziemi i nadziei tutaj na ziemi, nie wspominamy końca, lecz bramę, początek wieczności. Uroczystość Wszystkich Świętych, siostry i bracia, jest więc dniem, w którym cały Kościół spogląda ku górze, ku niebu, ku Chrystusowi, by powiedzieć światu: niebo naprawdę istnieje. Świętość jest w zasięgu ręki ciebie i mnie, droga siostro i bracie. Jest możliwa. I to jest tą istotą naszego powołania. Wszyscy jesteśmy powołani do świętości.
Do świętości nie trafiają tylko wybrane osoby, te, które są kanonizowane w sposób uroczysty, właśnie tam na placu Świętego Piotra, przy Bazylice Świętego Piotra. To są tylko wybrane, to są takie osoby, które stanowią swoiste lampiony, swoiste punkty odniesienia, słupy milowe w przestrzeni życia duchowego. Natomiast świętych jest niezliczona rzesza, siostry i bracia. Każdy z nas jest powołany do świętości. To święto wszystkich tych, którzy przeszli przez życie z Panem Bogiem, którzy może nigdy nie byli znani, byli bohaterami piątego, nie drugiego planu. Nie mieli pomników, nie mają dzisiaj aureoli, ale mieli to, co najcenniejsze. Mieli czyste serca, mieli miłość większą niż własny lęk. A zatem czyje to święto? Czyje to święto? To święto twojej babci, która uczyła cię modlitwy. To święto twojej mamy, twojego taty, którzy już są z drugiej strony w domu ojca, którzy po cichu każdego dnia czynili dobro, troszcząc się o to, byś wyrósł na dobrego człowieka, byś przejął od nich tę sztafetę wiary. W końcu to święto ludzi, którzy po prostu w codzienności, w szarości swego życia umieli trwać przy Bogu. A kim są święci? Bo to jest pytanie, które stawiamy sobie dość często. Kiedy słyszymy o świętości, pytamy dobrze, skoro mam być święty i jak gdyby zestawiam swoje życie z tym, co słyszę o świętym Janie Pawle II, z tym, co słyszę o świętych różnych, o ojcu Pio, o świętym Charbelu i można by tu wyliczać ogromny katalog świętych, próbujemy zestawiać szansę, czy ja mam szansę być święty? Jak najbardziej, droga siostro i bracie. Również ty i ja jesteśmy powołani do świętości, ale i mamy ogromną szansę, bo przecież święci to nie są jacyś nadludzie, którzy są kimś innym w odniesieniu do nas. To nie są herosi, którzy przeszli przez całe życie bez skazy. Spójrzmy na świętego Piotra, człowieka, który był mocarzem fizycznym, bo był rybakiem, był fizycznie przygotowany do tego swojego zawodu, ale Pan go wyrwał z tego zawodu, mówiąc: pójdź za mną, od dziś będziesz łowił ludzi.
Spójrzmy na świętego Pawła, który przecież w swojej młodości przygotował się jak najlepiej do tego, by być faryzeuszem, by być świetnie przygotowanym w przestrzeni życia duchowego, religijnego i również w przestrzeni życia prawnego, ale jednocześnie był tym, który prześladował chrześcijan, był tym, który aresztował i doprowadzał pośrednio do śmierci wielu pierwszych chrześcijan. Zatem nie byli to ludzie, którzy byli ideałami w swoim życiu. Żaden z apostołów nie był idealny. Żaden ze świętych nie był idealny. Przed kilkoma tygodniami papież Leon XIV wyniósł na ołtarze kilku świętych. Wśród nich wyniósł również na ołtarze Bartolo Longo, włoskiego świętego, który w swojej młodości, w swoim życiu był człowiekiem niezwykle złym, niedobrym, był satanistą. A łaska Boża tak bardzo go przemieniła, że z tego właśnie złego człowieka przemienił się w świętego, osiągnął nimb świętości. Zatem święci nie są tymi, którzy są bez skazy. To tacy sami jak my, zmagający się, wątpiący, słabi, czasami potykający się tak mocno, że ponosili konsekwencje również w zakresie prawnym. Ale w tym wszystkim zawsze byli wierni. I to jest również informacja dla nas, siostry i bracia żyjących tu i teraz, że i ty, nawet jeżeli gdzieś tam w swoim życiu, w swojej młodości popełniałeś błędy, zrobiłeś coś złego, jeżeli żałujesz tego, jeżeli od tego odszedłeś, jeżeli idziesz za Bogiem i przestrzegasz Bożych przykazań, masz szansę osiągnąć świętość. Bo święty to ten, który z każdej porażki umie powstać, bo wie, że Bóg jest większy niż nasze upadki i grzechy. To ten, który potrafi kochać, nawet jeśli dostępuje często zranienia z powodu tej miłości. To ten, który umie również przebaczyć, nawet jeśli sam nie został o to poproszony. Moi drodzy, święci nie są gdzieś tam daleko, w wyabstrahowanym świecie życia wiecznego. Oni są pośród nas, są w Kościele, są w naszych rodzinach, w naszych sercach, w naszej pamięci, w naszym sąsiedztwie, a może i w tobie samym, jeśli pozwolisz Bogu, droga siostro i drogi bracie, by cię uświęcał.
Wczoraj powiedziałem, zapowiadając dzisiejszą uroczystość, że spróbujemy się na chwilkę pochylić również nad odpowiedzią na pytanie, dlaczego właśnie dzisiaj idziemy na cmentarze? Dlaczego tłumy, miliony ludzi w Polsce dzisiaj udają się na cmentarze? Siostry i bracia, dlatego idziemy na cmentarze nie po to, by wspominać śmierć, ale po to, by przypomnieć sobie o życiu. Ten znicz, który dzisiaj zapalamy na grobach naszych bliskich, nie jest symbolem gasnącego życia, ale jest znakiem nadziei, że właśnie Chrystus jest światłem, który nigdy nie gaśnie. A kwiaty, które składamy na pomnikach, grobowcach naszych bliskich, to nie tylko ozdoba grobu, by ten grób wyglądał piękniej, to nie tylko gest taki jak gest składanych kwiatów w dniu urodzin człowiekowi żywemu, ale to coś więcej, znacznie więcej. To gest miłości. To gest miłości, która trwa pomimo czasu, która nie umiera wraz ze śmiercią. Miłość nigdy nie ustaje. Kiedy więc dzisiaj klękamy przy mogiłach naszych bliskich, to nie stoimy nad końcem, lecz nad bramą, która prowadzi nas do wieczności, prowadzi nas do nieba, która prowadzi nas do Pana Boga, bo wierzymy, że również oni żyją, że żyją w Bogu, który jest miłością i życiem. Usłyszeliśmy dzisiaj w perykopie ewangelijnej bodaj najpiękniejszy fragment Ewangelii. Kazanie na górze, serce świętości. I właśnie dzisiejsza Ewangelia, Kazanie na górze, to taki list napisany przez Chrystusa do wszystkich świętych, także tych, którzy jeszcze pielgrzymują. Do nas również, siostry i bracia. 8 błogosławieństw to takich 8 kroków na drabinie ku niebu. 8 drogowskazów, które mówią nam, jak mamy przejść przez życie, by się nie pogubić, by nie zgubić tego sensu, by zachować światło, by się nie zatracić. Błogosławieni ubodzy w duchu, bo tylko ten, droga siostro i bracie, kto nic nie posiada na własność, może być w pełni wypełniony i przepełniony Bogiem. Błogosławieni, którzy się smucą, bo, siostro i bracie, Bóg ociera łzy tym, którzy naprawdę kochają.
Błogosławieni cisi, mówi Pan Jezus, bo siła miłości jest większa niż największy krzyk całego świata. Błogosławieni miłosierni, bo nikt, kto daje serce, nie pozostaje pusty. Błogosławieni czystego serca, bo siostro i bracie, widzieć Boga to znaczy widzieć dobro tam, gdzie inni widzą zło. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, bo tylko ci, którzy godzą ludzi, naprawdę są dziećmi Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie, bo prawda zawsze kosztuje, ale nigdy nie zginie. Siostry i bracia, zastanówmy się wspólnie, kończąc już to dzisiejsze rozważanie, czy my mieścimy się w ramach tych ośmiu błogosławieństw. To pytanie, które powinniśmy sobie indywidualnie postawić dzisiaj, w tym właśnie dniu, w swoim sercu. Czy ja jeszcze mieszczę się w ramach ośmiu błogosławieństw? Czy moje życie ma w sobie ten kształt ośmiu błogosławieństw? Bo może właśnie w tym tkwi sekret świętości. Nie w wielkich czynach, ale w codziennej wierności, w małych, codziennie podejmowanych decyzjach, podejmowanych w aspekcie miłości. Świętość nie jest luksusem, ale jest powołaniem każdego ochrzczonego i każdej ochrzczonej. Dlatego dzisiejsza uroczystość jest takim spotkaniem nieba z ziemią. I kiedy Kościół śpiewa Chwała Tobie, Panie, to echo tego śpiewu powtarzają również święci w niebie. Często pytacie, kto jest na tej mszy u biskupa? Dwie, trzy osoby. Nie, siostry i bracia. Kiedy sprawowana jest święta Eucharystia, to wraz z celebransem, który tutaj uobecnia Jezusa Chrystusa, obecne jest całe niebo. I do tego nieba dzisiaj jesteś zaproszony, abyś uczestnicząc w tej mszy świętej stał się jego częścią. Życzmy sobie więc, abyśmy prawdziwie spoglądali na niebo, spoglądali z nadzieją, że i my kiedyś wszyscy razem w niebie się znajdziemy. Tego życzmy sobie.